I teraz pan Mentzen, który, który, proszę Państwa, no to jest Mentzen, to jest, to jest, to jest intelektualista, a bawi się w takie głupawki, że napisał Giertychowi, nie wiem, czy to poprosili z Ruchu Narodowego pana Mentzena, czy to pan Bosak poprosił. Proszę Państwa, Ruch Narodowy to już kiedyś łoił polską Polonię z pieniędzy, tak? Już zapomnieliśmy, jak ludzie Konfederacji z Ruchu Narodowego, znaczy jak pana Kobylańskiego z pieniędzy obdarli, tak? Milionera gdzieś tam z Ameryki Południowej, polskiego? W nadziei, że kiedyś odzyskają władzę? Piąta komenda win. Pan Mentzen pisze do Giertycha tak. Nie chciałem już komentować, ale sami widzicie, że pan mecenas to myćko z krwi i kości. To nawiązanie do takiego... Nie wiem, proszę Państwa, mnie na przykład ten serial nudził, ale znam polityków, którzy się bardzo pasjonowali ranczem, tak? Że, no, dla mnie to tam nic nowego w tym ranczu. Te rzeczy znam z praktyki, z życia, z polityki, więc mnie ten serial nigdy jakoś tak nie porwał. Yy, tylko kto jest jego czerepachem? I tu zamieścił fragment filmu. Haha, proszę Państwa, no poziom Mentzena, tak? No to oni te jakieś opowiadają, że drużyna pierścienia, takie, takie proszę Państwa, mają chyba pod elektorat właśnie dzieci, chyba pod dziecięcy elektorat pan Mentzen tutaj gra. Ale pan Giertych wywinął się mu całkiem nieźle i teraz posłuchajcie, bo to jest bardzo ciekawe. Ja mam też do pana, panie Mentzen, pan jest liderem partii Tikwa Hadasza. Nie wiem, czy to dobrze wymawiam po hebrajsku, pan mnie poprawi, panie Mentzen. Pan Giertych mówi tak. No i fajnie, że przynajmniej z Menela już awansowałem na pana mecenasa. I dodaje. A skoro tak, to proszę powiedzieć, kto pana szantażuje sprawą karną pana brata, panie Mentzen? O, i to jest też ciekawy wątek w polskiej polityce. Właśnie szantaże polityczne, ktoś, kto ma prokuraturę. O, jaka była treść rozmowy, panie Mentzen, z panem Morawieckim? Panie Tusk, ja też pytam, jak tam pana sprawa w prokuraturze, że pan topi teraz Platformę? Jak, jak to się zakończyło? No ładnie to, ładnie to wszystko pan Morawiecki rozgrywa. Bo powiedział pan, że wpływowi ludzie pana szantażują. Czego oni chcą od Konfederacji? Niech pan się nie boi. Obronimy pana, deklaruje pan Giertych. Właśnie jest dużo zagadkowych sytuacji związanych z Konfederacją. A tak przy okazji brat pana, pana Mentzena to ten facet, który w reklamówkach, które są jakimś tam kopią ze scen z tego polskiego fatalnego kina, trzymając butelkę piwa w bluzie z bitcoinem, w taki siermiężny sposób promuje swojego brata. No Mentzen to jest ktoś, tak? To jest Mentzen, to jest, to jest gość. To... O co chodzi z tym bratem, panie Sławku? O co chodzi z tym pana bratem? Coś tam przeskrobał, gdzieś w jakąś tam się e, aferę wplątał? No bo teraz mamy tyle wątków, że nie wiem, nie wiem, który... E, pan wytłumaczy i będzie spokój, no. Pozdrawiam wszystkich wyborców Konfederacji. Jesteście, jesteście, jesteście fajni, jesteście wierni. No, tylko komu? Czemu? Hasełkom? Gdzie logika?